Nie, tu jest ta siekiera. Wow! Co oni tam mają? No! Kościół! Okej. Zaraz zginął chyba. Boże. <laughs> Zabieramy to wszystko i zwiewamy stąd. Co? Safe Haven? Okej. Tu przynajmniej nas nie zaatakują w snopie światła. Nie wiem, czy są tam jacyś. A wszystko mamy przeładowane. Może spróbujemy postrzelać trochę ze strzelby. Oni gdzieś tu są. O. Oni rzucają czymś. Wow. Wow. Nie bić, nie bić, nie bić, nie bić. Dobra, po prostu idźmy. Stąd. No, wolę pistolet. <laughs> Au. Au, au, au. Wow. <laughs> Czekajcie. Ale was tu dużo. O. God. No. Nie bijcie mnie. Jestem w snopie światła. Oni tam są? Jeszcze? Ej! Jakim cudem on mi się za plecami pokazał?
Ja się boję. <laughs> Ja chcę stąd iść. Ja już nie chcę walczyć z przeciwnikami. Jezu, ta mgła jest przerażająca, naprawdę. Gdzie jest ta stacja? <laughs> Au, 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 nie bić mnie. Proszę. O, tu jest jakaś strona. O, tu już się uspokoiło. Mgła opadła. Tu w ogóle chyba miałam jakąś inną trasą chyba przyjść. No ale dobra, <laughs> nieważne. Podnieś
I stepped into the gas station's garage.
telewizor.
It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it. Without any warning, I was blinded by a bright light. An old portable TV on the shelf had come alive by itself. Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman.
Okej. To już jest jakby scena z przyszłości, bo jeszcze nie dotarliśmy do tego warsztatu. Dobra, tu mamy kolejny snopik światła, który będzie nas leczył. Aha. I kolejne zapasy, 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 zapasy. Znaki. O! Gdzie on jest? Dobra, nie widzę go. <laughs> Ale to jest przerażające. Mam iść tamtędy, bo tu znaki są. Dobra, kolejne zapasy. Kolejna rakietnica. Coś jeszcze? Nie. Okej. Długa droga do tej <laughs> stacji benzynowej jest naprawdę.
Zaraz mnie tu coś zje, ta muzyka mnie przeraża. Wcale, to, że mam latarkę, wcale nie poprawia mojej sytuacji. I mojego samopoczucia w tej grze. Czuję, że pominęłam jakąś stronę maszynopisu, ale już trudno. Takie życie. O, tam jest kolejna strona. O, za mną coś, wiedziałam. A macie <laughs> za karę. Że was było tylu. <laughs> U, tam coś zwisa. Dobra, nikt mnie nie goni. Mamy spokój na razie. Na razie. <laughs> Kolejna strona.
The cabin on Cauldron Lake? She asked. The sheriff looked at me suspiciously. The early morning light flooded through the office windows. I would probably never have gotten out of the woods alive without her help, but I couldn't tell her the truth of what I'd faced the previous night. She'd think I was lying or crazy. She'd lock me up, and she wouldn't help me find Alice.
Czyli jakaś szeryf nam pomoże się wydostać stąd, tak? To jakoś odczytuję. Tam kolejne generatory na nas czekają chyba. No wejdź tu. Co my tu mamy? Baterię, kolejną strzelbę. Co to jest? Dobra, to sobie przeładuj, ale ja chcę... Jak w ogóle to dopiero teraz zwróciłam uwagę, że chyba jest całkiem podobny to menu wybierania broni do Maxa Payne'a. O, to jest ten telewizor, w którym podobno on miał gadać.
Science. It bestows immortality on those who advance it to elevate all of mankind.
Czy nie?
Newton, Einstein, Sagan, princes among men. But the price for such a legacy is steep indeed. In Night Springs. Tonight's episode, A Quantum Suicide. If our lives are already written, it would take a courageous man to change the script. Having called a press conference, Dr.
Chyba z realnymi aktorami to było.
Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage.
Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you could join me here at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation.
Pozdrawiamy Kawiriona.
As you can see, this is a loaded 9mm pistol. It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment, known as a quantum suicide.
Did he say suicide?
Uuu.
Is that a real gun? He's kidding, right?
Please, please, stay calm. There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead. Now, you might think this round is merely a dud. Not so. Observe the flower pot. And yet, I myself cannot be harmed with this gun.
Ciekawe.
With each pull of the trigger, two new realities branch off, one in which the weapon didn't fire, and one where it did. With my machine here, I have ensured that this reality is always the former. I have bestowed upon myself quantum immortality. Under no circumstances can this gun kill me.
So wait, wait, wait. What you're saying is that every time you pull the trigger, in another reality, you die?
Yes, yes, of course, but that's completely trivial. There's an infinite number of things that could happen at any moment, and they always do happen somewhere. The point is, this one thing did not happen here.
You're insane, Colvin.
Insane? Insane?
Hey, was this thing supposed to be plugged in? I stumbled on it.
You fools! Gaze upon quantum immortality!
No nie, teraz zginie. Oh god. <laughs>
Poor, poor Dr. Colvin, felled by his own hubris or the ignorance of the masses. Perhaps he should have left the crate unopened, the decaying atom unobserved. Curiosity often kills the cat. In Night Springs.
Tak, obejrzeliśmy jakiś bardzo miły program w telewizji i <laughs> możemy ruszać dalej. Ojej. Dobra, chodźmy stąd. Ej, jak mam się tam dostać za tą bramę tak w ogóle? Nie powinnam przycisnąć jakiegoś przycisku? Tutaj? O, właśnie. No, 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 no. O, świetnie. <clears throat> Zaraz będzie więcej opętanych. Dobra, zróbmy coś z tym. Co to dało?
To nam nie pomogło chyba. Znowu się ta mgła tutaj robi. Jakieś wiatry. O, zaraz mnie coś zje. Zaraz mnie coś zje. Zaraz mnie coś zje. Wredne kruki. Nie, dostanę tą kłodą w głowę, mówię wam.
Changing a spark plug to your vehicle
Kto tam gada?
simple and as you might it can be dangerous.
Pokaż się.
It requires patience.
Baterie. Jeszcze jedne baterie. No. Baterie. Nie mogę już. Nie mogę już baterii. Nie. Jezu, boję się, te kłody mi zaraz spadną na głowę i mi roztrzaskają mózg. Gdzie jesteście, potworki? O, Jezus Maria! <laughs> Oh God. Nie.
Oh no.
Even with the engine
O, jeszcze z tyłu, no.
to cool tools is an easy and fatal mistake to make. Tool forgotten engine has destroyed the car.
No, przeładuj tą broń.
You should
Dobra, jeszcze jeden tam został. Ło, jeszcze!
professional.
No nie mogę się ruszyć. Nie, nie. <laughs> Dobra, jestem beznadziejna w walce. No nie, i od nowa. Chcę za dużo.
Changing a spark plug to your vehicle is not as simple and as you might think. It can be
Dobra, może załatwimy ich rakietnicą.
It requires patience.
No gdzie jesteście? Okej, tutaj.
Oh no.
Even with the engine takes hours to cool.
Trochę się cofnę.
Tools
Okej, jeszcze jeden tam leci. Jakiś. A, więcej. O, drogi. On zwiewa. Ej! No kurde, nie będę cię gonić po całym tym. No. Ale opętany jakiś, no. Znaczy, no, on się nazywa opętany, ale... Jesus! Jak ja mam go złapać? Jakby... O Boże, <laughs> ta walka będzie trwała wieki w tym momencie. No, nareszcie. Co on taki wytrzymały? Jakiś boss był, czy co?
Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reached the lights at the gas station alive.
Masakra. Nordic Walking. A co to jest? Oh god, jestem beznadziejna w walce. <laughs> A to jest, kurde, kłopotliwe wszystko. Dobra, co my tu mamy? Kawę. Jak miło. Napiłbyś się tej kawy. O Boże. Dobra. Dokąd mamy iść? Tu coś jest chyba, co trzeba by było włączyć. A, bo tą bramę trzeba otworzyć. Tu coś jest. No, otwórz to. Okej.
Dobra, wreszcie ta <laughs> stacja.
I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice.
Okej. Jakieś strony maszynopisu? Jakiś, nie, jakiś stary wrak mamy. <laughs> I starą taczkę. Dobra, jak się mamy tam dostać do środka? To jest dobre pytanie.
After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself.
O, jak miło. Światełko. Dobra, tam jest kolejna strona.
Stucky spat on the garage floor and tried to shake the cobwebs from his head. Ever since the couple never showed to pick up the keys, things had been fuzzy. Something, a feeling caught his attention. Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before him. He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him.
Dobra. I pochłonęła go ciemność. Tak jak nas za niedługo zapewne coś zje.
The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now.
<laughs> Okej, ładny. Zaraz, zaraz, to jest Bambi! <laughs> Cześć Bambi! Co ty tu robisz? O, kawa. No, ciekawe ile już ich zebraliśmy, bo nie pokazuje nam żaden wskaźnik tego. Dobra, chyba musimy się dostać tam do środka.
The garage was a mess.
Zobacz.
It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight.
Tak, przeczytaliśmy o tym w <laughs> maszynopisie już. <laughs> Ej, to są spoilery normalnie, ten maszynopis. Ja nie wiem, czy ja go powinnam czytać.
All right. I'll keep writing. Outside there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her. I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind?
Jakby ci to powiedzieć, Alan? <laughs> O, Nordic Walking. Nie wiem, czy można zgasić tą latarkę w jakiś sposób, bo tu jest jasno. <laughs> A, nie wiem. Czytaj. 68. Doroczny Festiwal Deerfest. Gry i zabawy, loteria fantowa, konkurs wędkarski. Konkurs wypieków. Muzyka na żywo. Wow. Atrakcje dla dzieci. Zębaty Charlie. <laughs> Oh god. Niezwykła fantasmagoria maga Montgomery'ego. Okej, <laughs> nie przegap legendarnej parady platform. Co? Jaka może być parada platform? Mamy mapę. Wow. Co tu? A, zadzwoń. Dobra. No to zadzwoń, jak już tu jesteś.
Bright Falls Sheriff Station.
O, jest pani szeryf. Ta, która będzie na nas podejrzliwie patrzeć.
Oh, thank God, Sheriff.
Sheriff Sarah Breaker, you are...
I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing.
Calm down, Mr. Wake.
We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake.
There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s.
Please, I can take you there, okay?
You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Are you okay?
Nie.
Listen.
We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place?
I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice.
To już historia typowo jak z filmu. <laughs> Wow, nie ma tej wysepki, tak? <laughs> To ciekawe w takim razie, czy jego żona też istnieje w ogóle. A faktycznie, nie ma, patrzcie. To dopiero surprise.
A candy-colored clown they call the Sandman tiptoes to my room every night, and just to sprinkle stardust and to whisper, go to sleep, everything is all right.
Jaka muzyka. Wow, koniec odcinka pierwszego. Okej, to zaraz będziemy kończyć.
I close my eyes,
Czy ja mam to jakoś pominąć?
Previously on Alan Wake.
O, wow.
I came to Bright Falls with my wife, Alice.
Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here.
I don't want to hear it! God damn it, Alice! Now, she's missing. Alice? Alice? I woke up behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared.
Odcinek drugi opętany.
Honey, I'm home.
Back here, sweetie. How was it?
Worst weather I've ever seen.
You should put some coffee on. It'll warm you up.
Tak, nazbieraliśmy dużo kawy. <laughs> Nie, dobrze. Fajnie jest to podzielone na takie odcinki jak z jakiegoś serialu. O, akurat tam jest kawa. <laughs> Będziemy ją zbierać, ale myślę, że już to następnym razem, ja już tak się rozegrałam dzisiaj strasznie długo. Przepraszam za wszystkie moje faile dotyczące walki, na pewno zwrócicie mi na to uwagę, znając was. No ale cóż, muszę się po prostu tego nauczyć wszystkiego i to myślę, że z biegiem czasu będzie wyglądało lepiej. No, a dziś już Wam dziękuję. Ten pierwszy odcinek był dość fajny i mimo że historia jest dosyć prosta, dosyć typowa, to jednak jest dość ciekawa, więc myślę, że warto będzie, nie wiem, dalej czekać na odcinki. <laughs> Okej. A więc dziękuję Wam jeszcze raz i do usłyszenia następnym razem w drugim odcinku. Na razie, cześć.